Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj przede wszystkim musicie pamiętać o dziedzinie, czyli zapisać sobie, że w mianowniku nie może pojawić się 0, ponieważ przez 0 nie dzielimy. No dobra, czyli pierwszy mianownik to będzie x plus 4, czyli to sobie zapiszmy, że x plus 4 musi być różne od 0, czyli x musi być różne od minus czwórki, no bo czwórkę przenieśliśmy na stronę prawą, czyli zmieniliśmy także znak. Tutaj mamy w drugim mianowniku x odjąć 4, to także musi być różne od 0, minus czwórkę przeniesiemy, czyli x musi być różne od czwórki. Czyli dziedzina to będą x należące do zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus czwórki oraz czwórki. No dobra, mamy dziedzinę, to możemy przejść do dodawania. Czyli tak, tutaj mamy dodawanie tak naprawdę dwóch ułamków, a żeby wykonać takie dodawanie, musimy mieć wspólny mianownik. No i wspólnym mianownikiem będzie iloczyn tych dwóch mianowników. No bo przypominam to, co robiliśmy w filmach poprzednich. Gdy mamy na przykład 1 trzecią i powiedzmy 3 piąte, czyli wspólnym tutaj mianownikiem będzie 2 razy 5, czyli 10. No więc wspólny mianownik to był iloczyn tych dwóch mianowników, czyli tutaj możemy zapisać, że mamy x plus 4 razy x odjąć 4. No dobra, ale jeżeli zmieniliśmy mianowniki, to musimy także zmienić liczniki. Może zapiszmy sobie ten mianownik dwukrotnie, ponieważ mamy dwa ułamki. No i teraz tak, jeżeli tutaj wspólnym mianownikiem byłoby 10, to zwróćcie uwagę, że skoro liczbę 2 pomnożyliśmy przez 5, no to licznik także mnożymy przez 5. Czyli generalnie to, przez co rozszerzamy mianownik, przez to samo musimy rozszerzyć licznik, czyli 1 razy 5 to będzie 5 i tutaj tę piątkę dopisujemy. No dobra, czyli żeby to było dokładnie to samo, no to w liczniku mieliśmy trójkę. Spójrzmy na mianownik. Tu mieliśmy x plus 4, czyli to. Zatem mianownik rozszerzyliśmy przez x odjąć 4, czyli licznik także rozszerzymy przez x odjąć 4. Tutaj mieliśmy w liczniku piątkę, no i w mianowniku było x odjąć 4, czyli ten nawias. Rozszerzyliśmy mianownik przez x plus 4, czyli to samo tutaj wpisujemy sobie do licznika. No dobra, no i możemy to już zapisać na wspólnej kresce ułamkowej, czyli mamy x odjąć 4.
Następnie wykonać tutaj mnożenie, zarówno w przypadku tego, jak i tego licznika. 3 razy x to będzie 3x, 3 razy minus 4 to minus 12. Tutaj zwróćcie uwagę, że mamy plus, no a plus nam znaków nie zmienia, czyli gdy mamy 5 razy x to będzie 5x, czyli na plusie, czyli to plus 5x dopiszemy. 5 razy 4 to będzie 20. No i zredukujmy jeszcze wyrazy podobne w liczniku. 3x plus 5x to będzie 8x, minus 12 plus 20 to będzie 8. No i w mianowniku możemy to zostawić albo w takiej postaci. Gdybyście chcieli to sobie wymnożyć, to zwróćcie uwagę, że mamy wzór skróconego mnożenia, czyli to byłoby a odjąć b razy a plus b, czyli to będzie, spójrzmy ten wzór, który mamy tutaj, czyli wówczas otrzymamy a kwadrat, czyli x kwadrat, odjąć b kwadrat, 4 do kwadratu to 16. No ale ja sobie zapiszę to po prostu w takiej postaci, czyli mamy x plus 4 razy x odjąć 4. No dobra, spójrzmy na podpunkt b. W przypadku podpunktu b także najpierw wyznaczmy dziedzinę. Czyli najpierw x odjąć 3 musi być różne od 0, czyli x musi być różne od trójki i 3 odjąć x również to musi być różne od 0, czyli minus x musi być różny od minus trójki. Obustronnie dzielimy przez minus 1, czyli x nie może być trójką. No i faktycznie, gdybyście na przykład tutaj w miejsce tego x podstawili trójkę, to 3 odjąć 3 to będzie 0. Kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia, a przez 0 dzielić nie wolno. No czyli tutaj faktycznie ta trójka pod x w mianowniku pojawić się nie może. No i teraz tak, dziedzina to będzie zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem trójki. No i spójrzmy przez chwilę na ten drugi mianownik. Tutaj mamy 3 odjąć x, czyli możemy to sobie zapisać w takiej kolejności te wyrazy, jak mieliśmy w pierwszym mianowniku. Czyli najpierw zapiszmy sobie x, a dopiero później trójkę, czyli 3 odjąć x, zamieniając miejscami te wyrazy, to będzie minus x dodać 3. No i teraz możemy wyłączyć sobie minus jedynkę przed nawias. Zatem w nawiasie pozostanie nam x odjąć 3. No bo gdy wyłączamy tak naprawdę minus przed nawias, to zmienimy znaki, czyli było minus x, będzie x na plusie, tu było plus 3, mamy minus 3. No i zauważcie, że gdy wymnożymy sobie te wyrazy w nawiasie przez minus 1, no to otrzymamy tę postać tutaj, którą mieliśmy wyżej. Czyli tak naprawdę mamy tak, 6 Przez x odjąć 3, odjąć 4 przez minus 1, czyli wystarczy sam minus, przez x odjąć 3. No i teraz możemy sobie włączyć ten minus do licznika, czyli możemy zapisać, że mamy 6 przez x odjąć 3, odjąć, tutaj zamiast czwórki mamy minus 4, a wówczas w mianowniku już mamy x odjąć 3. No i zauważcie, że dzięki takiemu zabiegowi tak naprawdę tutaj już mamy wspólny mianownik, czyli możemy sobie wszystko zapisać na jednej kresce ułamkowej. Wspólnym mianownikiem będzie x odjąć 3. Nawet już tego nawiasu tutaj zapisywać nie musimy. No to skoro tu mieliśmy w tym mianowniku x odjąć 3, mianownika nie zmienialiśmy, to licznik także pozostanie bez zmian. Czyli mamy 6 odjąć. Tu sytuacja będzie taka sama. Mianownik był taki, x odjąć 3, mamy taki sam. Mianownik się nie zmienił, licznika nie zmieniamy, czyli mamy minus czwórkę. Zatem minus minus 4, z tego otrzymamy plus 4. 6 plus 4 to będzie 10, przez x odjąć 3. No i to będzie wynik.